Dzień dobry, usiądźcie Państwo. Szanowni Państwo, witam serdecznie wszystkich Państwa na uroczystości wręczenia medali za długoletnie pożycie małżeńskie. Witam Państwa w imieniu burmistrza Solca Kujawskiego, pana Adama Michalaka. Witam również pana przewodniczącego Rady Miejskiej, pana Dariusza Chojnackiego. Szanowni Państwo, przywitaliśmy Państwa melodią Marsza Mendelssohna, żeby przypomnieć Państwu tę muzykę, która towarzyszyła pewnie Państwu 50 lat temu, kiedy zawieraliście Państwo związek małżeński. Szanowni Państwo, dzisiejsza uroczystość ma bardzo szczególny charakter. Dlatego ma szczególny charakter, Szanowni Państwo, że medal, który za chwilkę odbierzecie z rąk Pana Burmistrza, który zostanie Wam wręczony w imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, to medal, na który pracuje się bardzo długo i myślę, że żaden medalista na świecie tak długo nie może na niego pracować jak Państwo, bo Wy pracowaliście na ten medal aż 50 lat. Szanowni Państwo, myślę, że te 50 lat temu, kiedy stawaliście przed urzędnikiem stanu cywilnego i składaliście oświadczenia o wstąpieniu w związek małżeński, nie zdawaliście sobie sprawy tak naprawdę z tego, co Was czeka na następne kilkanaście lat. Przyrzekaliście sobie wówczas, stojąc przed urzędnikiem, że uczynicie Państwo wszystko, aby Wasze małżeństwo było zgodne, było szczęśliwe, a przede wszystkim, że będzie trwałe. I patrząc na Państwa dzisiaj, można z całą pewnością powiedzieć, że zasłużyli Państwo na ten medal. Dochowaliście przysiędze małżeńskiej przez te 50 lat. Bo właśnie medal za długoletnie pożycie małżeńskie, Szanowni Państwo, to jest odznaczenie, które jest wyrazem publicznej wdzięczności państwa polskiego, polskiego społeczeństwa, przede wszystkim za codzienny trud, który Państwo wkładaliście w trwanie Waszego małżeństwa, trud, który pokonywaliście, by pokonać przeciwności losu i wspierać się wzajemnie.
Szanowni Państwo, mam nadzieję, że ten czas, który spędziliście jako mąż i jako żona, był czasem, który będziecie Państwo wspominać jako szczęśliwe lata, że wiedzieliście Państwo, że macie przy sobie drugą osobę, na którą zawsze możecie w Waszym małżeńskim życiu liczyć, że będzie Was wspierać nie tylko w dobrych chwilach, ale przede wszystkim w tych złych. Spędziliście Państwo ten czas u boku osoby, której ufaliście, którą kochaliście i Szanowni Państwo, życzę Wam tego, aby ta miłość, przetrwanie i szacunek, którym się darzycie, trwały jeszcze między Wami bardzo, bardzo długo, żebyście Państwo szli przez to Wasze małżeńskie życie uśmiechnięci, w zdrowiu, w szczęściu, w otoczeniu Waszych najbliższych, których tutaj przy Państwu nie brakuje. Szanowni Państwo, za chwileczkę poproszę Pana Burmistrza, aby uhonorował Państwa tym medalem, ale zanim to nastąpi, bardzo proszę, by Pan Burmistrz kilka słów do Państwa skierował.
Jeszcze wzruszyłem Panie. Szanowni Państwo, zgromadzeni goście. Obchodzimy dzisiaj piękne święto wyjątkowe dla każdej rodziny. Złote Gody 50-lecia pożycia małżeńskiego. W przypadku jednej pary jest to 55-lecie. Tylko nieliczni mogą się pochwalić tak długim i udanym związkiem małżeńskim. Mówiąc o małżeństwie, mam na myśli przede wszystkim stabilne fundamenty miłości, których podstawą jest szacunek, wzajemne wsparcie, tolerancja, wybaczenie i dobra komunikacja. Wspólne lata dające doświadczenie w zrozumieniu drugiego człowieka to piękna przygoda, niejednokrotnie usłana kolcami życia, ale dziś jesteście Państwo w zupełnie innym miejscu niż przeszło 50 lat temu. Dziś otoczeni opieką swoich dzieci, dzielicie radość z dorastających wnucząt. Każdy ich sukces czy porażkę przeżywacie jak swoją. To wszystko buduje poczucie, że rodzina to najważniejsza wartość w życiu. Pieśń życia jest piękna, jeśli ma się ją z kim dzielić. Państwo macie. Życzę Państwu jak najwięcej takich chwil, które będą utwierdzać Państwa w przekonaniu, że było warto. Zdrowia, bo to ono jest gwarantem maksymalnego przeżywania tego czasu, który nam w życiu jest dany. Spełniajcie swoje marzenia, cieszcie się, drodzy jubilaci, każdą chwilą, a dziś przepełnieni możecie być dumą, jak i wasi najbliżsi, którzy mogą z Państwa tylko czerpać dobre wzorce. Serdecznie gratuluję.
Szanowni Państwo, jak powiedziałam przed chwilą, będziemy w kolejności Państwa prosić, ale zanim nastąpi ta uroczysta chwila, bardzo
Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy z dnia 13 lutego 2024 roku medalem za długoletnie pożycie małżeńskie odznaczeni zostali państwo Jadwiga i Witold Osińscy.
Postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy z dnia 19 lutego 2024 roku medalem za długoletnie pożycie małżeńskie odznaczeni zostali państwo Marianna i Władysław Sadowscy. Postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy z dnia 21 czerwca 2024 roku medalem za długoletnie pożycie małżeńskie odznaczeni zostali państwo Renata i Roman Pszczółkowscy. Postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy z dnia 18 lipca 2024 roku medalem za długoletnie pożycie małżeńskie odznaczeni zostali państwo Wanda i Władysław Górni. Postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy z dnia 30 lipca 2024 roku medalem za długoletnie pożycie małżeńskie odznaczeni zostali państwo Zdzisława i Jan Gryckiewiczowie. Postanowieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy z dnia 30 lipca 2024 roku medalem za długoletnie pożycie małżeńskie odznaczeni zostali państwo Czesława i Jan Miliszkiewiczowie.
Bardzo dziękuję. Proszę zająć miejsca, Szanowni Państwo, i w takiej kolejności, w jakiej...
W imieniu Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie. W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie pożycie małżeńskie.
Może Państwo przed
Zdjęcia.
Jeszcze raz serdecznie Państwu gratuluję. Na pamiątkę chciałam od nas życzenia, żeby Państwo pamiętali ten dzień. Bardzo serdecznie gratuluję. Wszystkiego dobrego.
Zdjęcia Pani Stanę.
Tak. Proszę bardzo, proszę przy żonie Państwa. Dziękujemy bardzo.
W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Panią medalem za długoletnie
Może Państwo Proszę bardzo, bardzo proszę.
Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznacza Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie.
Tak jest, bezwzględnie, po tylu latach.
W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie.
Jeszcze ja jeszcze raz wszystkiego dobrego sąsiadom i
W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczam Pana medalem za długoletnie pożycie małżeńskie.
I teraz, tak jak na weselu przystało, zapraszamy do biesiady. Co prawda szampana nie będzie, bo w urzędzie niestety jest to zabronione, ale przynajmniej kawa, herbata, tort. Serdecznie Państwa zapraszamy, żebyście się Państwo poczęstowali i podzielili się z nami, no chociaż rąbkiem tajemnicy ze swojego małżeńskiego życia. Bardzo proszę, częstujcie się Państwo.